Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam sztuczkę nie karcianą, lecz z tymi trzema kapslami. Ok, najpierw prezentacja, a potem wyjaśnienie. No to tak. Pierwsze co robię, to ten kapsel przeteleportował się stąd, tu. I jeszcze raz. No i może pokażę to jeszcze raz, żeby nie było. Może tak na krzyż. Teraz zapraszam do wyjaśnienia tego triku. Cześć, witajcie w wyjaśnieniu tego triku. Jest on naprawdę bardzo prosty. Potrzebujecie nie trzech, a czterech kapsli. I tak, te trzy rozkładacie, a ten trzeci łapiecie o taki sposób. Widzicie? I teraz, kiedy już go tak złapiecie, to tak. Ten, kiedy da, przykrywacie te kapsle, ten puszczacie, a ten łapiecie. W ten nasz, tą naszą rękę łapiecie ten kapsel. No i robicie to jeszcze raz. Ostatni raz. I to wygląda tak. Jakby kapsle się teleportowały. Oczywiście ten jeden kapsel zawsze musi być w ręce. No to jeszcze raz. Ok, teraz to pokażę. Ten puszczacie, ten łapiecie. Jeszcze raz. Ten puszczacie, ten łapiecie. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Jeśli się Wam podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie. Cześć!